Czemù Kaszëbi mają w herbie grifa? Dewno, dewno temù Pan Bóg zwòłôł na naradã wszëtczich królów, ksążąta i włodarzów wszelejaczich kańtów swiata. Waji je wiele, rzekł Pón, ale kòżdi naród je jinszi i czim jinym sã w dzejach swiata òdznacził. Temù dzysô jô chcã waji nadgrodzëc i dac znanczi na wdôr tegò, że wa jesta bëlnyma mòjima słëgoma. I tak kôzôł Bóg wëżłobic królóm, ksążãtóm i włodarzóm miastów na jich tarczach przënôlégającé jim céchë. Jednëch òdznacził jaką roscëną, jinszich jaczim zwierzącą abò jaką rzeczą. Włodarzowi Kòscérznë dôł Bóg w céchù miedwiedza i rzekł: Wa dôwôta mie co rok słodczi miód. Mëta tej miedwiedza. Włodarzowi Gdini rzekł: Wa dôwôta mie i lëdzóm w Pòlsce rëbë. Niech bãdą wają znanką. I wëżłobił jim dwie rëbë. Czej przëszedł król pòlsczi, Bóg rzekł: Të jes baro mądri i môsz wiele szëkù. Cebie nicht nie dobãdze, bò të jes jak òrzeł, wòlny ptôch. I wëżłobił królowi pòlsczémù òrzła z rozcygnionyma skrzidłoma. Czej przëszedł ksążã kaszëbsczi Swiãtopełk, Bóg namëslił sã i rzekł: A co të bë chcôł miec? Wa, Kaszëbi, jesta sparłãczony z Pòlską. Tej mòże dostónieta téż òrzła, ale Pòlskô mô biôłégò, a wa mdzeta mia czôrnégò. Panie Bòże, rzekł Swiãtopełk, chòc më, Kaszëbi, sercã jesma z Pòlską, to mómë nad mòrzã swòjã zemiã i bronima naszégò mòrza jak lwë. Môsz prôwdã, ksążę. Za tã dzyrskòsc wajim znanką niech bãdze grif. Pół lew, a pół òrzeł. Tak hewò Kaszëbi mają swój céch, czôrnégò grifa na żôłtim pòspòdlim.